Hej, witajcie! Jest tylko kilka dni do bety PvP z Overwatch 2, ale jak już na pewno wiecie, grałem w trakcie alfa testów i nagrałem filmy na zapas. Dlatego dzisiaj zapraszam do znacznie dokładniejszego omówienia nowej bohaterki Sojourn. Przedstawię chyba wszystkie aspekty jej zdolności, zatem uważajcie, <laughs> będzie sporo gadania. Ale też koniecznie zaznaczam, to jest sam początek bety, więc na bank coś się zmieni. Ale jak już, to pewnie tylko cyferki. No dobrze, to zaczynamy. No to jesteśmy na obszarze treningowym, mamy wybraną Sojourn, jest to postać z natarcia i jak widzicie ma standardowe 200 punktów życia. Będziemy sobie teraz prezentować jej ataki, umiejętności, wszystko po kolei. Zaczniemy rzecz jasna od podstawowego ataku. Po pierwsze, jak sami widzicie, u góry jest taka cyfra 0, ona pokazuje mi, ile łącznie zadałem obrażeń. Ja sobie w warsztacie ustawiłem taki skrypcik właśnie. Po drugie, jestem teraz na serwerze alfa i tutaj niestety łączę się tylko z serwerem amerykańskim, więc ten ping jest troszkę wyższy. Jeśli zobaczycie jakieś opóźnienia, to właśnie tutaj jest jakby przez ten ping, prawda? Ale dobrze, czyli podstawowy atak, jest to jej broń, to jest karabin kinetyczny. Jak widzicie, 40 nabojów w magazynku, broń szybkostrzelna, z tym, że wypuszczamy pociski projectile. O, czyli są to pociski, które lecą jakiś czas. W odróżnieniu od hitscanów. Bronie hitscan to są takie, gdzie jak mamy kogoś pod celownikiem, naciskamy lewy przycisk myszy, to dosłownie w tym samym momencie zadajemy obrażenia. Natomiast projectile to wiadomo, mają jakąś swoją prędkość, ale u Sojourn te projectile rzeczywiście są bardzo szybkie. Jak się prezentują obrażenia? Weźmy sobie tutaj wieprzka, wybierzmy, o, i zadamy mu obrażenia w ciało. 9 obrażeń. W głowę razy 2, 18. I teraz tak, ta broń nie posiada damage fall off, czyli nieważne, w jakiej odległości znajdujemy się od wroga. O, widzicie, kawałeczek tamtego wieprzka widać. O, tak czy siak zadałem mu w głowę 18 obrażeń. Najczęściej bronie typu hitscan mają ten właśnie damage fall off. Kolejne właściwości karabinu kinetycznego to rozrzut. Teraz obecnie mam 100%. Tam, gdzie jest środek celownika, tam moje pociski dolatują. Ale po około 6-7 strzałach ten rozrzut zaczyna się zwiększać. O.
Jak od razu przestanę strzelać, momentalnie rozrzut no, znika i znowu mamy 100% celność, czyli powiedzmy taka seryjka, żeby mieć cały czas 100% celności, ale też ten rozrzut nie jest jakiś taki tragiczny. Jak widzicie sobie będziemy strzelać w tego bota. O, nawet po zaczęciu się tego rozrzutu tak czy siak zadaje obrażenia całkiem konkretne, chociaż to dobra, nieważne, tutaj strzelam stacjonarnego wroga. W prawdziwym świecie, jak w Overwatchu wszyscy się poruszają, to już ten rozrzut rzeczywiście może być troszkę bardziej bolesny, ale wiadomo, jak strzelamy w tanka czy w tarczę, to okej, nie musimy się tak też o to martwić. No i też wiadomo, jako że to jest projectile, to nie możemy jakby, jeśli jest jakiś przeciwnik, który się szybko porusza na bok, to nie możemy w niego celować. Po prostu zanim te projectile do niego dolecą, to już go tam nie będzie. To standardowo musimy jakby przewidywać ten ruch przeciwników. Ale cały czas zaznaczam, te projectile u Sojourn rzeczywiście są szybkie, prawda? No i wiadomo, przeładowanie, o, standardowa szybkość. Przejdźmy już w końcu do tego railguna. To jest właściwie taki najważniejszy aspekt Sojourn, moim zdaniem, ludzie się zawsze na tym najbardziej skupiali. Czyli pod prawym przyciskiem myszy mamy alternatywny atak, który jest tym takim railgunem. Jeśli ktoś grał w Quake'a, to wie, o co chodzi. To jest po prostu bardzo silny laser w linii prostej, on leci, zadaje konkretne obrażenia, ale żeby go wystrzelić, potrzebujemy energii. Jak widzicie, pod celownikiem tej energii aktualnie posiadamy 0. Żeby ją sobie zwiększyć, możemy ją kumulować poprzez zadawanie obrażeń podstawowym atakiem. Czyli tak, strzelimy sobie wieprzkowi w ciało, zadamy mu 9 obrażeń i mamy dzięki temu 5 energii. Strzelimy sobie w głowę, czyli 18 obrażeń i to nam daje 10 energii. Proste. I teraz tak, te obrażenia, one są, ta energia jest zależna od ilości zadanych obrażeń, czyli wszelkie modyfikatory, które wpływają na ilość zadawanych obrażeń, czy otrzymywanych, również modyfikują ilość generowanej energii, czyli w Overwatch 2 pancerze redukują obrażenia o 30%, więc jak sobie strzelimy w ciało Winstonowi, to mamy 3,5 energii. Tu pokazuje 3, ale jak sobie strzelimy raz jeszcze, to pokazuje 7. Czyli właśnie tej energii też o 30% mniej naładowaliśmy. Natomiast taki nanoboost Any, który zwiększa nasze obrażenia o 50%, również dzięki temu nanoboostowi będziemy o 50% więcej energii tej ładować.
Jeszcze co o tym ładowaniu energii mogę <laughs> powiedzieć, zanim przejdziemy dalej. Jak to się ma ze strzelaniem w wszelkiego rodzaju konstrukcje bohaterów. Weźmiemy sobie tutaj Junkrata, o. Ja sobie przejmę kontrolę nad tym Junkratem, wyrzucę pułapkę, o. Mamy 0 energii, strzelę raz, 2 energii. Czyli tak, zadawanie obrażeń konstrukcjom bohaterów przyznaje nam 2 energii. Konstrukcje bohaterów to jest powiedzmy... O, czekajcie, gdzie jest Torbjorn? Torbjorn. O, ciach.
The enemy's got a turret.
Tutaj widzicie 2 energii, ale też o, bariera Winstona, również 2 energii, bariery, wieżyczki, symetry, translokator Sombry, no dobra, tam ten translokator ma tam jeden życia, da nam jeden energii. No dobra, nie będę tam wymieniał wszystkich tych konstrukcji, jakie one są. Prócz Boba. Bob niby jest taką konstrukcją, ale on jednak się liczy bardziej jako bohater, więc zadawanie obrażeń Bobowi aż też daje nam 5 energii w ciało, prawda? <laughs> Okej, przejdźmy już, jeszcze o tej energii potem powiem, teraz to były najważniejsze kwestie, ale przejdźmy już do tego głównego efektu, jak w końcu ten railgun wygląda. Powiedzmy, nie wiem, na 5 energii strzelimy sobie, o, taki cieniutki, natomiast jak strzelimy sobie na 100 energii, to jest już dużo bardziej widoczny.
Railgun charged.
Tak naprawdę wielkość tego railguna się nie zwiększa, ten hitbox po prostu wizualnie. Teraz tak, kolejne rzeczy, kolejne, kolejne.
Railgun powered and ready to fire.
Jak widzicie, to trochę leci, jakby ta animacja pokazuje, jakby ten railgun leciał. O, ale to tak naprawdę jest, to jest hitscan.
Keep dreaming.
To jest po prostu hitscan, czyli jak naciskamy prawy przycisk myszy, to od razu przeciwnik otrzymuje obrażenia. Jakie to są obrażenia? I teraz tak, 5 energii zadaje 30 obrażeń. Natomiast 100 energii zadaje 130 obrażeń.
Railgun charged.
Czyli widzicie, minimum energii 30 obrażeń, maksimum energii 130 obrażeń. Różnica 100. Ale to nie jest tak, że te obrażenia wzrastają linearnie. Czyli nie wiem, że każdy punkt energii to jest jeden obrażeń więcej. Te obrażenia wzrastają jakby w sposób wykładniczo. Czyli pierwsze tam, nie wiem, od 1 do 50 energii to zadajemy tam, nie wiem, od 30 do 60 obrażeń. Czekajcie, zobaczymy sobie. 50, o, zadamy mu obrażenia, 60 obrażeń, czyli od 0 do... Tam 1 energii to jest 30 obrażeń, 50 energii to jest 60 obrażeń, czyli 30 różnicy. Natomiast od 50 do 100 to jest różnica 60, 130, czyli to 70, Tak, 70 obrażeń, prawda? <laughs> Czyli w skrócie po prostu najlepiej się opłaca strzelać w przeciwników, gdy ma się maksymalną ilość energii. Oczywiście ten railgun też może zadawać obrażenia w głowę, dwukrotnie większe, czyli jak sobie przywołamy tutaj takiego żniwiarza, 250 zdrowia, trafimy mu w głowę, 260 mu zadajemy, czyli od razu umiera.
Threat neutralized. Railgun powered and ready to fire. And you thought I was rusty.
Ale nie jest tak łatwo. Ta grubość tego railguna jest mała. Uważajcie na to. Dobrze, co jeszcze? Zostańmy jeszcze sobie przy tym railgunie. Jak sobie naładujemy tą energię, o, mamy na stówkę, czekajcie, mamy na stówkę, to po kilku, ona nie jest z nami na stałe, po kilku sekundach, po 8 ona zaczyna sama maleć.
That's just BS.
Uwaga. I teraz maleje. Od stówki do zera w 3 sekundy. Więc trzeba o tym pamiętać. Też nie jest aż tak konieczne, żeby zawsze naładować na tą stówę. Jeśli przeciwnik ma mało życia, to nawet, nie wiem, na 50 energii, jak mamy, trafimy w jego ciało, to tak czy siak możemy go dobić, prawda? No to przejdźmy sobie teraz do kolejnej umiejętności, czyli super wślizg pod lewym shiftem. To jest dosłownie taki wślizg z Apex Legends, <laughs> powiedzmy. O, naciskamy, jesteśmy tutaj, widzicie, na 0 metrach. Naciskamy sobie, o, pyk. Tutaj mamy 20 metrów, więc Sojourn mniej więcej przebyła dystans 18 metrów. Cooldown wynosi 7 metrów, tylko że teraz, słuchaj, <laughs> 7 metrów. Cooldown wynosi 7 sekund, ale akurat teraz, jak widzicie, to on wynosi 1 sekundę, bo tak sobie ustawiłem, żeby to łatwiej mi było, nie było zaprezentować. Tylko że ten wślizg nie jest zawsze w linii prostej, raczej w przód, tylko w tą stronę, w którą się poruszamy. O, czyli do przodu, do tyłu, na boki możemy. O, ale też na skosy, jeśli idziemy do przodu i na bok naraz. Tak jak blinkowanie smugi właściwie, prawda? Ale dobra, teraz właściwie no druga połowa mechaniki tego super wślizgu, czyli wyskakiwanie, że tak powiem. Jeśli w ciągu tych 18 metrów naciśniemy spację, to ten wślizg jest przerywany, ale następuje wyskok. Pyk, pyk. Ten wyskok też następuje w kierunku, w którym robimy ten ślizg. I jak widzicie, wysokość nie jest imponująca. Powiem szczerze, że to naprawdę jest dosyć nisko. Tutaj mamy takie coś, o, taki mostek. O, ledwo, ledwo się na niego dostałem. Natomiast tutaj te podwyższenie, no powiem szczerze, że w Overwatchu bardzo dużo, połowa na przykład high groundów jest właśnie na mniej więcej takiej wysokości.
Może nie aż tak, nie wiem, ale na to się już nie dostanę. Tak czy siak, jak sobie przeglądałem na mapach, jak sobie już trochę tam grałem Sojourn, to nie powinno być aż takiej tragedii. Wiadomo, dostanie się na jakiś high ground, to się przyda. Skrócenie dystansu, pójście na jakieś skróty, ale również zaskoczenie przeciwników. Powiedzmy wyskoczenie zza jakiejś osłony. Super wślizgu możemy użyć, będąc w powietrzu. O, ciach, tak? Ale wyskoczyć możemy tylko jak już dotykamy powierzchni. Logiczne. <laughs> Tak jak wszystko w Overwatchu jest bardzo logiczne. Co mi pierwsze przyszło na myśl, gdy używałem super wślizgu, czyli ta mechanika wślizgu i wyskoku. Dla mnie to jest taki ruch gońca w szachach. O, no, jeśli ktoś wie, jak on wygląda. O, tutaj takie, no, TeKo dobre skojarzenie miał. <laughs> Dlatego przejdźmy już do kolejnej umiejętności, czyli strzał zakłócający. Pod przyciskiem E, no, cały czas się trzymam tego, jak to na komputerach jest, zawsze ignoruję konsolę, <laughs> przepraszam, jeśli ktoś tutaj ogląda z konsolowców. Dobrze, czyli tak, po naciśnięciu przycisku E, po aktywacji zdolności, Sojourn swoją lewą ręką wyrzuca kulę energii. Jesteśmy na 0 metrach, wystrzeliwujemy, o, widzicie, leci kula i na dystansie 30 metrów ona sama się aktywuje, jeśli przeleci 30 metrów, ale również jeśli... Oj, nie to. Ale jeśli po prostu dotknie jakiejś powierzchni. Czyli mamy tutaj tego robocika, widzicie, o. I tutaj kontakt z przeciwnikiem również aktywuje. Ale to nie jest takie coś, że po kontakcie ona się do niego przykleja. Nie, po prostu jest aktywowana, ale dalej jest w miejscu. Dobrze, i teraz tak. Właściwości tego strzału zakłócającego. Czas trwania 3,5 sekundy. Tak? Promień 5 metrów. Mały ten obszar tak naprawdę. Czyli teraz tak, przejdźmy właściwie do najciekawszej rzeczy, czyli zadawane obrażenia. Weźmy sobie standardowo wieprzka. Ja zawsze lubię męczyć wieprza, jeśli to steruje bohaterów. O, czyli tak, aktywujemy sobie, pyk. Patrzymy sobie na zadawane obrażenia. Zakończyło się. 210 obrażeń łącznie mu zadaliśmy, czyli 60 na sekundę. Tak. To jest jedna z właściwości.
Nie jest to jakoś duża wartość, znaczy tak, 210 obrażeń, to jest duża wartość, prawda? Ale oczywiście można uciec z tego obszaru. Zazwyczaj, no właściwie nie sądzę, żeby kiedykolwiek była jakaś sytuacja, że przez te 3,5 sekundy cały czas ktoś będzie w środku, chyba że to jakiś Graviton Zari czy coś takiego. Ale jednak jest mechanika kolejna zawarta w tym skillu, która pozwala też wydłużyć ten czas, kiedy przeciwnicy są w tej sferze, bowiem strzał zakłócający spowalnia również wszystkich, którzy się znajdują pod wpływem. Czyli weźmy sobie tutaj Sojourn. O, ja przejmę nad nią kontrolę. O, wystrzelę ten strzał zakłócający. O, i teraz sam w niego wejdę. Widzicie, poruszam się wolniej i znowu szybciej. Siła spowolnienia około 22%. No i cooldown 15 sekund. Długi, naprawdę długi czas odnowienia, ale rozpoczyna się on momentalnie wraz z wystrzałem, a nie po zakończeniu zdolności. Ta kula energii dobra jest, kiedy ją wystrzeliwujemy powiedzmy w kierunku choke pointów, czyli przejście, przez które muszą jakby czasami przejść przeciwnicy, więc tak czy siak to będą nieraz gwarantowane obrażenia. Tak samo powiedzmy na payload, gdzie przeciwnicy go pchają, będą musieli się od niego oddalić. Oczywiście to nie będzie jakaś taka odległość, która spowoduje, że nie pchają tego ładunku i powiedzmy nie przedłużą overtime'a, ale uważam, że takie odpowiednie wykorzystywanie tej zdolności spowoduje, że te obrażenia będą do pewnego stopnia gwarantowane. Ale oczywiście nie wszystko się kręci wokół obrażeń, tylko zoning też. Wyłączenie pewnego obszaru, powiedzmy, no nie wiem, wiemy, że ktoś się znajduje w budynku i zaraz będzie chciał z niego wyjść, żeby dołączyć do swojej drużyny, a my odetniemy tą drogę, prawda? Więc co z tego, że nie zadamy tych obrażeń? Tak naprawdę to jest potężne narzędzie do zoningowania. Ktoś nie będzie mógł wyjść z jakiegoś pomieszczenia, ktoś nie będzie mógł wejść do środka. Rozdzielamy drużynę powiedzmy na pół. Coś takiego, prawda? No i moi drodzy, na sam koniec zostawiamy wisienkę na torcie, czyli super zdolność przeciążenie. Nie jest to jakaś zupełnie nowa zdolność, że Sojourn robi coś innego. To po prostu lub aż powoduje, że automatycznie nasza energia, którą wykorzystujemy do railguna, jest generowana automatycznie, samoistnie, nie musimy nic robić. Czyli aktywujemy sobie super zdolność, zero energii, już mamy stówkę. Wystrzeliwujemy i od razu stówka. Strzelamy, od razu się ładuje i jest stówka.
Przeciążenie trwa 9 sekund, natomiast naładowanie energii od 0 do 100 zajmuje 1 sekundę i jeszcze ciutkę. Z tego co patrzyłem, to 1/5 sekundy, czyli 1 sekunda i 1/5. Zatem w ciągu tych 9 sekund uda nam się wystrzelić 7 w pełni naładowanych railgunów, plus jeszcze gdzieś tam troszkę tej energii powinno chyba nam zostać. Co nie? Ale również możemy wystrzelić, możemy tak spamować przyciskiem.
This ends now.
O. Ciach. I w taki sposób wystrzelimy już 11 razy, gdzie minimum energii to będzie 60. I te 60 obrażeń zada 70 w ciało, 140 w głowę. O, te 60 energii zada 70 obrażeń i 140 w głowę, tak. Więc nie zawsze, tak jak mówiłem już wcześniej, nie zawsze musimy cisnąć po to, żeby strzelać railgunem, gdy mamy 100 energii. Na 60 energii, 140 w głowę, to czasami w zupełności wystarczy, by wykończyć przeciwnika. Ale koniec końców, najwięcej obrażeń łącznie zadamy, kiedy zawsze strzelamy na ulcie ze stówki. Ładowanie energii tradycyjnym sposobem tutaj nie działa. Czyli nie ma tak, że sobie aktywujemy ulta i strzelamy z podstawowego ataku i z ulta naraz i dzięki temu szybciej naładujemy tą energię. Nie. Gdy broń się ładuje na ulcie i zadamy obrażenia, nie dostajemy tej 5 energii. Po prostu zawsze 1 sekundę i 1/5 od 0 do stówki się ładuje. Ostatnią właściwością, też ciekawą tego railguna na ulcie jest to, że pociski przebijają wrogów na wylot. Tutaj ja sobie wygeneruję kilka sojournów. O, strzelę do jednej. Ona nie żyje. Wszystkie żyją. Ale jak sobie aktywuję ulta, stówka, ciach, wszystkie leżą. No dobra, nie sądzę, że to w jakiś sposób będzie przydatne, ta mechanika w trakcie zwykłych meczów. Nie uważam, byśmy powinni się starać tak pozycjonować, cały czas myśleć o tym, ok, stanę pod takim kątem, żeby trafić kilku wrogów naraz. To będzie raczej bardziej taki, nie wiem, dodatek. Czasami się przyfarci, czasami będzie tak, że rzeczywiście specjalnie to zrobimy.
O ulcie co jeszcze mogę powiedzieć? Tak samo jak ten strzał zakłócający, to też może być takie narzędzie do zoningu, tak jak zresztą przy wielu umiejętnościach, super zdolnościach, no ult McCree'ego, Cassidy, ult Soldiera, to też jest coś takiego, że nawet jeśli nikogo nie zabijemy, to przeciwnicy wiedzą, że my odpaliliśmy tą super zdolność, więc po prostu się chowają. I to daje nam drużynie jakąś tam sposobność na zareagowanie.
No i dotarliśmy do końca. Dajcie znać w komentarzach, czy taki format Wam się spodobał. Kolejne filmy z Overwatch 2 są już w przygotowaniu, dlatego zasubskrybujcie kanał, by od razu zostać o nich powiadomionym. Trzymajcie się, cześć!